Szanowni Państwo, po raz kolejny się udało, po raz kolejny dowód bardzo udanej współpracy polskich firm i instytucji. Spotykamy się na międzynarodowych targach morskich INMEX SMM India 2025 w Mumbaju. Stoisko pod patronatem Ministerstwa Infrastruktury, stoisko narodowe, na którym wspólnie wystawiają się takie firmy jak stocznia Nauta, jak Polski Rejestr Statków, jak stocznia Gryfia. Jesteśmy tu też jako Polskie Forum Technologii Morskich razem z naszymi członkami. Przyjechali tutaj z nami przedstawiciele firmy Bohamet, firmy Famor oraz firmy Marani. Bardzo ciekawy, perspektywiczny rynek. Wiele z naszych firm widzi tu szansę dla swojego rozwoju. Olbrzymi potencjał, zarówno jeśli chodzi o przemysł morski, przemysł stoczniowy, jak i sektor portów i logistyki. Myślę, że po raz kolejny udowodniamy, że potrafimy ze sobą współpracować, potrafimy wspólnie tworzyć przestrzeń narodową do dyskusji, do nawiązywania nowych międzynarodowych kontaktów i to świetny dowód na to, że gospodarka morska potrafi się integrować.
Stocznia Remontowa Nauta ma ugruntowaną pozycję na świecie, natomiast jest jeszcze sporo miejsc nieodkrytych i takim miejscem uważamy właśnie tutaj rynek indyjski, który jest rynkiem bardzo rozwijającym się. Wczoraj na konferencji pan minister gospodarki morskiej Indii wskazywał na długą perspektywę rozwoju rynku indyjskiego. Mają sporo zamówień zarówno dla marynarki wojennej, jak i dla armatorów, budowy nowych statków. My jako Stocznia Nauta widzimy tutaj duży potencjał, jeśli chodzi o klientelę, która wozi swoje ładunki w Europie i w związku z tym, że są obecni w naszych portach, mogą zawijać również do stoczni Nauta.
Dzisiaj jakby informacja idąca do rynku jest taka, że rząd indyjski inwestuje w rozwój szeroko pojętej gospodarki morskiej, przemysłu stoczniowego, produkcji stoczniowej. Mówi się, że przewóz towarów wart dzisiaj 85 miliardów dolarów jest realizowany w około 95-90% przez zagraniczną produkcję, przez statki nie hinduskie. Rząd chce zmienić te proporcje, inwestuje w infrastrukturę, w rozbudowę stoczni, poszukując Współpracy na rynkach międzynarodowych. Mówi się o Danii, mówi się o Norwegii, mówi się o Niemczech, mówi się o Korei, o Japonii. Nie mówi się jeszcze o Polsce. Widzę tutaj gigantyczny potencjał w obszarze współpracy i kooperacji polskich stoczni, polskiego przemysłu stoczniowego i hinduskiego przemysłu stoczniowego, w którym będą, czy są planowane gigantyczne inwestycje.
Mamy naszą inwestycję, oczekujemy na duży dok pływający, będziemy mogli przyjmować statki typu Panamax. Poszukujemy klientów na całym świecie, stąd nasza obecność na tych targach. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, dużo spotkań bardzo ciekawych. Rynek indyjski jest rynkiem wschodzącym. Rząd planuje bardzo duży rozwój. Chcą budować stocznie, chcą budować statki, zapraszają do współpracy międzynarodowych partnerów.
Polski Rejestr Statków jest po raz pierwszy na targach morskich w Mumbaju. Jest to wpisane w naszą strategię, ponieważ rynek ten rozwija się bardzo dynamicznie w ostatnich latach, a patrząc na ostatnie decyzje rządu indyjskiego w kierunku rozwinięcia wszelkiego rodzaju gałęzi przemysłowych, związanych także tutaj z gospodarką morską, z przemysłem stoczniowym, z budowaniem firm produkujących urządzenia i materiały, widzimy dla Polskiego Rejestru Statków olbrzymi potencjał tutaj do rozwoju. W najbliższym czasie planujemy zatrudnić inspektora w lokalizacji Mumbai. Mam nadzieję, że uda nam się to bardzo szybko, najpóźniej do końca roku. Planujemy otworzyć tutaj branch office, zatrudnić drugiego inspektora. Równocześnie pracujemy też nad tym, aby uzyskać upoważnienie administracji indyjskiej, tak aby działać jako recognized organization na tym rynku.
Jesteśmy po raz pierwszy tutaj na targach w Mumbaju. Jest to edycja targów stoczniowych. Spotkaliśmy się z ogromnym zainteresowaniem. Bardzo się cieszymy, że w ramach współpracy z PFTM-em jesteśmy tutaj na tych targach w polskim pawilonie. Z polskimi stoczniami reprezentujemy polski przemysł. Prowadzimy rozmowy z potencjalnymi klientami. Rokuje to bardzo dobrą współpracą i rozwijaniem tego rynku. Hinduski rynek jest rynkiem dla nas bardzo atrakcyjnym, ciekawym ze względu na dostępność i brak konkurencji ze strony chińskiej, co dla nas jest bardzo dużym atutem.
Polskie Forum Technologii Morskich zrzesza w tej chwili około 80 członków. To już kolejna nasza wspólna wizyta na targach międzynarodowych. Byliśmy na targach Posidonia w Grecji, byliśmy na targach Europort w Stambule, byliśmy na targach SMM Hamburg oczywiście, więc ta aktywność jest bardzo duża. Jeszcze w tym roku spotkamy się na targach Europort w Rotterdamie, a w przyszłym roku szereg międzynarodowych imprez przed nami.